Dzień dobry, słuchajcie, dzisiaj na lekcji będziemy trenować e, tą stałą równowagę reakcji. Będziemy mówić, co to jest, jak te zdania wyglądają. E, ja przygotowałam Wam plik, który możecie sobie wydrukować przed zobaczeniem tej lekcji. W sumie będzie Wam o wiele wygodniej, ponieważ e, o, to widzę, że mi się źle wydrukowało. Nie będziemy wtedy musieli przepisywać mm, poleceń, tylko rozwiązujemy zadania. Pod koniec będą cztery zadania analogiczne, które macie zrobić w ramach jutrzejszej lekcji. Dobra? Ok, mamy pierwsze zadanie. Podaj wyrażenie na stałą równowagę reakcji. Tutaj ogólnie wszędzie powinna być dopisana druga strzałka, natomiast nie potrafiłam znaleźć takiego znaku w Wordzie. E, mój internet się nie chciał zalogować, więc ja po prostu zostawiłam to w takiej formie. Dopiszemy sobie tutaj tą podwójną strzałkę. Podwójna strzałka oznacza, że reakcja jest odwracalna, e, czyli zachodzi troszkę, jakby jest odwracalna i mało tego mówi nam, że jest stan równowagi. Po pewnym czasie zachodzi stan równowagi i ilość substratów, ilość produktów się nie zmienia. Stała równowagi to stężenia produktów przez stężenia substratów. Naszym produktem jest A B trzy. Natomiast to stężenie trzeba dać do potęgi, która uwzględnia molową ilość w równaniu reakcji. Czyli tu jest współczynnik dwa, więc dajemy do drugiej. Przez substraty również mamy do potęgi, które uwzględniają współczynniki reakcji. Czyli będzie to wyglądało w ten sposób. To jest wyrażenie na stałą równowagi reakcji. Tutaj są stężenia równowagowe, czyli stężenia w stanie równowagi, kiedy reakcja przestaje jakby zachodzić, tak? Dobrze, i mamy zadanie drugie. Reakcja syntezy amoniaku przebiega zgodnie z równaniem. Mamy początkowe stężenia i mamy obliczyć stężenie azotu, wodoru i N H trzy, czyli produktu, po osiągnięciu stanu równowagi, wiedząc, że ustalił się on, jak przereagowało trzydzieści procent wodoru. Słuchajcie, kiedy tutaj nas zapytali tylko o stałą równowagę, nie podali żadnych stężeń, więc daliśmy wyrażenie. Natomiast jak jest hasło stała równowagi i są podane stężenia, robimy tabelkę. Tabelka musi uwzględniać u góry wszystkie substancje biorące udział w reakcji. Jest to azot, jest to wodór i jest to amoniak. I zawsze mamy stężenia początkowe, stężenia, które wprowadzamy do reaktora, stężenia reakcyjne, czyli to, jak zachodzi reakcja, i stężenia końcowe, stężenia równowagowe. Tutaj jest stężenie końcowe, inaczej nazywane równowagowe. Można też powiedzieć po ustaleniu się równowagi.
A, Państwo nie widzą mojego. O. Po ustaleniu się stanu, po ustaleniu się równowagi. Tutaj są stężenia reakcyjne i one zawsze są w stosunku stechiometrycznym. O co chodzi? Słuchajcie, dla tej reakcji one będą w stosunku jeden do trzech do dwóch. Tak? Bo tu mamy jeden azot, czyli jeden do trzech do dwóch dla tej reakcji, tak? Natomiast tutaj są stężenia początkowe wprowadzone, tak? Wprowadzone, można powiedzieć. Czyli uwaga, zobaczcie, stężenia początkowe azotu wynosiły dwa mole na decymetr sześcienny. Czy my musimy tu zapisywać te jednostki? Myślę, że nie. Wodoru wynosiło sześć moli. Wiadomo, że początkowo produktu nie było. I jest bardzo mała ilość zadań, my sobie zrobimy takie, ale jak już opanujemy całkowicie materiał, gdzie może być, że jest jeszcze produkt. Natomiast na razie mamy tylko wyłącznie substraty, produktu zapamiętujemy, że tutaj nie ma. I teraz obliczyć stężenie po osiągnięciu stanu równowagi, wiedząc, że ustalił się, jak przereagowało trzydzieści procent wodoru. Czyli słuchajcie, wodoru miałam sześć moli na decymetr sześcienny. I to było moje stężenie sto procent. Przereagowało trzydzieści procent, więc ile mi zostało? Ja wezmę kalkulator. Albo te trzydzieści procent okazuje się, że to jest jeden przecinek osiem mola na decymetr sześcienny. Tyle przereagowało, tak? No to słuchajcie, jeżeli tyle przereagowało, mogę szybko wyliczyć, ile musiało przereagować azotu i ile powstało amoniaku. Skąd? Ze stosunków, stosunków stechiometrycznych. Zobaczcie, że jak patrzymy sobie na reakcję, tak? Ja wam tutaj jeszcze raz większą przepiszę. Zobaczcie, wodoru reaguje trzy razy więcej niż azotu, czyli azotu musiało przereagować trzy razy mniej. jeden przecinek osiem podzielić na trzy, zero przecinek sześć. Natomiast amoniaku musiało przereagować dwa razy więcej niż azotu, czyli e, będzie tutaj jeden przecinek dwa. Zawsze możecie to zrobić z, z proporcji, prawda? Że mamy jeden azot reaguje z trzema wodorami, a ja mam jeden przecinek osiem wodoru, ile przereaguje mi azotu. I wyjdzie Wam również zero przecinek sześć. I tak samo można zrobić z amoniakiem, tak?
Tutaj jak jest Wam wygodniej. Natomiast najłatwiejsza teraz będzie część stężeń końcowych. Zobaczcie, skoro na początku były dwa mole na decymetr sześcienny azotu, przereagowało zero przecinek sześć, to zostało nam jeden przecinek cztery mola na decymetr sześcienny. Skoro było sześć moli na początku, jeden przecinek osiem mola przereagowało, to zostaje nam trzy przecinek dwa mola na decymetr sześcienny. Natomiast ile nam zostanie amoniaku? No tyle, ile powstało, to tyle zostanie końcowo, tak? Jak się ustali stan równowagi. Czyli zobaczcie, pierwszą część zadania już mamy. Wiemy, że stężenie końcowe azotu wynosi jeden przecinek cztery mola na decymetr sześcienny, a stężenie końcowe wodoru wynosi trzy przecinek dwa mola na decymetr sześcienny. Zostało nam ostatnie polecenie. Eee, oblicz... Nie, to jest wszystko, tak? Tak to będzie wyglądało. Dobra. Słuchajcie, zostały nam dwa zadania. One są bardzo przyjemne, tylko trzeba po prostu je zobaczyć i, i zrozumieć. Dobra. Kolejne mamy tak. Dla reakcji przebiegających zgodnie z równaniem mamy początkowe stężenia, oblicz stężenia równowagowe, wartość stężeniowej stałej równowagi, wiedząc, że stężenie równowagowe A B wynosi tyle. No to znowu robimy tabelkę. Mamy trzy elementy. Mamy A, mamy tak i mamy A B. Słuchajcie, tutaj nie uwzględnia się dużych współczynników, tylko jakby substancje. Tak samo jak tu był azot, nie wpisaliśmy M, tylko M dwa. Tak samo jak są symboliczne nazwy reagentów, to również wpisujemy tylko małe cyferki, dużych nie uwzględniamy. Zawsze jest stężenie początkowe, stężenie reakcyjne i stężenie końcowe. Tak jak powiedziałam, my zakładamy, że produktu nie ma tutaj. Powiedziane jest, że początkowe stężenia wynoszą jeden i zero przecinek pięć mola, tak? Powiedziano nam również, że stężenie równowagowe A B, czyli te końcowe, nie mylić, że równowagowe to jest R, to jest reakcyjne, końcowe to jest inaczej stężenie e, równowagowe, to jak już zachodzi równowaga, czyli nic się nie dzieje, produkty, substraty są na równi i już dla siebie nie przechodzą wzajemnie, tak? Czyli stężenie równowagowe wynosi zero przecinek osiem. Czyli tutaj mam zero przecinek osiem. Słuchajcie, no jak poukładać tą tabelkę? Jeżeli wiem, że powstało, mam zero przecinek osiem produktu, to wiem, że tyle musiało powstać. Druga tabelka jest naszym kluczem, bo drugą rozwiązujemy z czego? Z proporcji.
Ze stechiometrii reakcji. Wiemy, że nasza stechiometria reakcji wygląda następująco, czyli mamy jeden do jeden do dwóch. Jeżeli tu jest zero przecinek osiem, to znaczy, że dwa razy mniej musiało przereagować B dwa, czyli zero przecinek cztery. I dwa razy mniej musiało przereagować A dwa, czyli również zero przecinek cztery. Dwa razy mniej w stosunku do tego, co przereagowało. No i teraz lecimy dalej z naszą układanką. Skoro był jeden mol na decymetr sześcienny, a zero przecinek cztery mola na decymetr sześcienny przereagowało, to różnica między nimi to zero przecinek sześć. Jeżeli było zero przecinek pięć, a zero przecinek cztery przereagowało, to zostało zero przecinek jeden. Czyli stężenie końcowe A dwa wynosi zero przecinek sześć mola na decymetr sześcienny, natomiast stężenie B dwa wynosi zero przecinek jeden mola na decymetr sześcienny. Proszę nas również o wartość stałej równowagi reakcji. Czy ktoś tu pisze stężeniową, czy nie, to jest dokładnie to samo. Trzeba najpierw zapisać wyrażenie na nią. Czyli produkty to są A, B, ale do kwadratu, bo mamy dwa, przez stężenia substratów, tak? I teraz uwaga, e, słuchajcie, stała równowagi reakcji jest bezwymiarowa, ona nie ma jednostki. Natomiast które stężenia my dajemy? No te, które się ustalają w równowadze. Ja sobie też kojarzę, że zobaczcie, tu jest K i tu też jest małe k, czyli zawsze bierzemy T. Ok? Czyli stężenie A B wynosi zero przecinek osiem do kwadratu, stężenie A zero przecinek sześć, stężenie B zero przecinek jeden, czyli mam zero przecinek sześćdziesiąt cztery przez zero przecinek zero sześć, czyli około dziesięć przecinek sześćdziesiąt siedem. I to jest koniec zadania. Czyli tak jak mówię, kojarzyć sobie, że te K to bierzemy zawsze te końcowe, ok? No i ostatnie zadanie, mam nadzieję, że to już jest coraz bardziej jasne i przyjemne. W pewnych warunkach równowaga reakcji tu, tu, tu ustaliła się przy stężeniach. Podaj stężenia początkowe oraz oblicz stałą równowagi. Czyli znowu, proszę Państwa, lecimy z tabelką. Mamy trzy reagenty, azot, tlen i cząsteczkę tlenku azotu, to jest nadtlenek azotu, czyli proszę Państwa nic innego jak gaz rozweselający. Pamiętajcie, że to jest ten opcja hihi, czyli też jest to gaz obojętny, z niczym nie reaguje. I mamy stężenia początkowe, stężenia równowagowe i reakcyjne i stężenia końcowe, inaczej równowagowe.
Są podane, mamy tak, równowaga reakcji ustaliła się przy stężeniach. To nie są stężenia początkowe, tych Wam nigdy nie podawają, więc to muszą być końcowe. No i zobaczcie, to są te, jak ustaliła się stała równowagi, czyli na koniec reakcji otwieramy próbkę, próbówkę, czy powiedzmy jakąś zlewkę, czy czym to tam nam reaguje i widzimy, że tak, azotu zostało zero przecinek siedemdziesiąt dwa, tlenu jeden przecinek dwanaście, a N A dwa zero przecinek osiemdziesiąt cztery. Czyli to są nasze końcowe. Stała równowagi tak naprawdę już możemy ją na spokojnie wyliczyć. Mamy wszystkie stężenia końcowe. Natomiast ja preferuję zawsze uzupełnienie tabelki. Zobaczcie, wiemy, że tego nigdy nie ma na początku i że ta wartość jest taka sama, ponieważ tyle, ile powstaje, no to tyle nam tego produktu zostaje. Jak już mamy chociażby jeden element tutaj, to proszę Państwa, jesteśmy w domu, bo zachowujemy stosunki stechiometryczne. Zobaczcie, jeszcze raz przepiszę reakcję. Stosunek jest dwa do jeden do dwóch, czyli tlenu jest zawsze dwa mole mniej niż N dwa O, tak? Stosunek molowy, jeszcze raz powtarzam, to jest stosunek jakby tych współczynników stechiometrycznych. Na dwie cząsteczki azotu przypada jedna cząsteczka tlenu i dwie cząsteczki N dwa O. W konsekwencji, jak tu mam zero przecinek osiemdziesiąt cztery, to tego musiało być dwa razy mniej, czyli zareagowało mi zero przecinek czterdzieści dwa. Natomiast tu jest dwa do dwóch, czyli tyle samo, ile tego, musiało przereagować tego. W konsekwencji wpisuję zero przecinek osiemdziesiąt cztery. Proszę Państwa, skoro zero przecinek osiemdziesiąt cztery przereagowało i jeszcze Państwu zostało zero przecinek siedemdziesiąt dwa, to tutaj należy to dodać. zero przecinek osiemdziesiąt cztery plus zero przecinek siedemdziesiąt dwa daje mi jeden przecinek pięćdziesiąt sześć. Skoro przereagowało zero przecinek czterdzieści dwa tlenu i jeszcze zostało Wam jeden przecinek dwanaście, to trzeba znowu to dodać. I w ten sposób już praktycznie mamy wszystko, tak? Możemy sobie napisać, czyli stężenia początkowe naszego azotu i naszego tlenu wynoszą azotu będzie jeden przecinek pięćdziesiąt sześć mola na decymetr sześcienny, tlenu jeden przecinek pięćdziesiąt cztery mola na decymetr sześcienny. I wyliczamy stałą równowagi, czyli znowu patrzymy na naszą reakcję, produkty. Najpierw robimy sobie taką ogólną, tak, produkty do kwadratu, bo tu jest dwa, przez substraty. Substratem jest tlen i substratem jest azot, ale azot też ma dwójkę przed. Zgadza się? I teraz podstawiam które stężenia? No proszę Państwa, znowu te z ostatniej, ostatniego wiersza. Czyli będzie tak, zero przecinek osiemdziesiąt cztery do kwadratu przez jeden przecinek dwanaście razy zero przecinek siedemdziesiąt dwa do kwadratu. zero przecinek osiemdziesiąt cztery razy zero przecinek osiemdziesiąt cztery.
zero siedem zero pięć sześć, jeden dwanaście razy zero siedemdziesiąt dwa razy zero siedemdziesiąt dwa, zero pięć jeden osiem cztery. I to już sobie wyliczę. Czyli mam zero przecinek siedem zero pięć sześć podzielić na jeden dwanaście i jeszcze dzielę na zero pięć jeden osiem cztery, co daje mi jeden przecinek dwadzieścia dwa zaokrąglenie. Słuchajcie, zadania domowe pokażę Wam. O, tu możemy zostawić. Czyli mam nadzieję, słuchajcie, widzimy się tak, zadania domowe, mam nadzieję, że to jest przepisane, są tutaj. One są identyczne jak te, które robiliśmy, tylko pozmieniałam liczby, żeby Państwo myśleli nad tym, nad tymi stosunkami, nad tym, jak to się rozwiązuje. Tak naprawdę to praktycznie już jest koniec działu, czyli we wtorek robicie te zadania i wysyłacie mi. Możecie zrobić całość i mieć we wtorek spokój. Natomiast w piątek e, domawiam, doogarniam, pokazuję zadania harde z deltą. E, no i słuchajcie, zostaje nam tylko przesuwanie stałej równowagi i cała kinetyka i cała fizyka, jakby taka chemiczna, zostaje za nami. Więc mam nadzieję, że Wam się ten dział podoba. Bardzo dziękuję i do usłyszenia.